Salam alejkum, cześć i czołem. <laughs> Jedziemy z Kasią zdobywać konsulat.
Salam alejkum. Tak.
To łatwa sprawa jest?
Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie łatwo.
Inshallah.
<laughs>
Bo jak będzie tak, jak się dodzwonić, to nie bardzo.
Dodzwonić się strasznie trudno.
Ciekawe, czy ciebie słychać w tym szumie. Wszyscy czekają na filmiki, piszą do mnie, do ciebie pewnie też. A my, leniwe, nie mamy, nie.
No, musimy nagrać.
No. Nie, my po prostu, o, chyba nic z tego nie będzie. My po prostu nie mamy kiedy, bo albo w domu siedzimy sobie bez chusteczek, z małym dzidziusiem, na luzie ubrane, albo o, jak w chusteczkach, to na zewnątrz.
Tak. To na zewnątrz.
Ale może zepniemy się,
Dobrze by było.
założymy chusteczki, jak dzidziuś uśnie, inshallah,
Inshallah.
to może wtedy coś nagramy.
No.
Kasia dzisiaj wyczyn, bo co, pierwszy raz bez dzidziusia.
Tak, zawsze ze mną był 2 miesiące.
A dzisiaj juhu!
Z babcią został.
<laughs> Został z babcią, będzie dopieszczany, a my sobie jedziemy i będziemy jechały długo, bo Ankara jest olbrzymia. Ile będziemy jechały?
Półtorej godziny.
Jednym autobusem.
Jednym. Potem już trochę drugim.
Ile?
A nie wiem, już niedługo, już niedługo.
Do Radomia szybciej bym dojechała. Ha!
No.
No. Także tutaj odległości są ogromne. Kasia mieszka w Ankarze, w dzielnicy
Altynda. Karapurczek, Altynda.
Karapurczyk. Ale właśnie to jest nadal Ankara, tylko że tak daleko od centrum. To do lotniska też kawał, nie?
Tak.
My jechaliśmy wieczorem, to tak tego nie odczułam. I żeśmy jechali większość drogi taksówką, pusto było, to żeśmy przelecieli.
W sobotę też długo jechałyśmy.
W sobotę jak byliśmy na tak zwanej starówce, jak to się nazywało?
Tam mam coś tam, zapomniałam.
Hamam coś tam, to też długo jechałyśmy, no.
<laughs> Pół godziny.
No, ale wracaliśmy długo.
Tak, półtorej.
No. Kasia, jak ci się tutaj mieszka?
Dobrze.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Powietrze jest super. Nie, są 4 stopnie, subhanallah, a naprawdę jest ciepło. Bo pada deszcz, nie ma takiej wilgoci jak u nas. Zupełnie inaczej się odczuwa.
Bo klimat inny. Jest stepowy.
A właśnie, stepowy klimat. Stepie szeroki. <laughs> A jutro ma być inshallah mróz. I nawet śnieg pokazuje telefon, więc zobaczymy. Ja jestem bardzo ciekawa tego mrozu.
A nawet podczas mojego pobytu może dojść do -6 albo -8, tam coś patrzyłam w telefonie, inshallah. Zobaczymy.
Pozamarzają wszyscy.
Taki będzie jak Titanic. Także co? Obiecujemy, inshallah.
Obiecujemy.
Intencje mamy, że nagramy, inshallah.
Inszallah.
Napiszcie, co chcielibyście wiedzieć w razie czego. Żebyśmy też miały wenę i bardziej się czuły zmotywowane. Tak?
Mhm.
Salam alejkum, cześć i czołem.
Salam alejkum.